Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i dzisiaj nietypowy film, bo jesteśmy na stronie i przeczytamy sobie najnowsze zmiany, bo właśnie pojawiły się w Critical Opsie kilka dni temu, akurat w tej przerwie, co nie nagrywałem, było strasznie gorąco i jakoś mi się nie miałem sił nagrywać, ale teraz jest trochę lepiej i w ogóle pod poprzednim odcinkiem zrobiliście bardzo, ale to bardzo fajne. Ty mogę to... Dobra, nie mogę. Tak. Tak będzie już git chyba. Jak na telefonach będziecie oglądać, to będzie widać. Dobra, dobra, tak już za dużo, bo ja na komputerze jestem, jak widać. Dobra, na poprzednim odcineczku super zrobiliście łapeczki, super wyświetlenia. Bardzo wam dziękuję. Zapraszam jeszcze, jak ktoś nie subskrybuje, to żeby dał tego subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu, żadnego streamka na YouTubeku. Streamki pojawiają się też na Twitchu, więc zapraszam, linka macie w opisie. I tak. Problemy. Zmiana szybkości ruchu. Ilość strzałów potrzebnych do pokonania wroga. Takie tam na bliski dystans strzelby są lepsze. Mocno zmniejszony aim punch. Odrzut i moc wszystkich broni zbliżona do V1.3. O, i tu są ogólna rozgrywka. Tutaj ogólnie najbardziej ciekawe jest to. O, a teraz to jest już za duże. Tyle procent. Zwiększenie bądź zmniejszenie obrażeń różnej broni. Tu są pistolety, PM-y, rifle, karabiny szturmowe i snajperki. Więc tak jak widać, maksymalny damage i minimalny damage, więc wszystkie tak po tyle samo mniej więcej. Pistolety została zwiększone ich obrażenia, ale za to rewolwer mniejsze. Wszystkie PM-y zostały znerfione. Niektóre bardziej, niektóre mniej. Najbardziej chyba MP7, minus 14, minus 15 prawie minimalny i minus 13 maksymalny. Więc no, nie fajnie dla tych, którzy grali. Maksymalny damage za to zwiększony. Strzelb, nie wiem, kto gra strzelbami. Strzelby teraz są też trochę lepsze na blisko, więc no.
Karabiny szturmowe. Kałaszek ulepszony o 2 maksymalny damage, o 1,8 minimalny. Bardzo ulepszony AUG. Plus 9 obrażeń, plus 10 max, plus 9 min. I SG551. Też silna broń. Ulepszona i SCAR, ale chyba najbardziej to właśnie ten AUG został ulepszony. SCAR ma celownik? Nie pamiętam. O, i TRG zostało tylko znerfione i to dość sporo, bo minus 22 maksymalny damage, minus 1, 21 najmniejszy damage. I sobie już cofamy. Tak, trochę się na dół poleciało. Dobra, to to ogarnialiśmy. Pistolety wymagają teraz mniejszej liczby strzał, aby pokonać wroga. Wszystkie SMki mocno bardzo zostały właśnie w dół. Ej, to są SMG. To są strzelby. Tak jak pokazywałem wcześniej. Tak, i tutaj damage multiplier został zwiększony. W głowę został taki sam, w ciało o 35 setnych został zwiększony i w nogi o 1 dziesiątą. Więc teraz będzie łatwiej się rozwalał oponentów. I teraz Armor Penetration. Tak, bo tak się dokładnie to powinno czytać. Heavy Kevlar i Light Kevlar po minus 12 total health'a i Light i Heavy Helmet dodatkowe. Więc tak. Nie ogarniam tego. Ale możecie sobie to przeczytać. Ma łącznie 100, Light ma 100, mieszany ma łącznie 150. Więc teraz tak zrobili, że właśnie ten ma 75, Kevlary mają o 25 mniej, hełmy mają o 25 więcej, więc żeby zawsze heavy miał, no mniej więcej, jak oba się heavy kupuje, to to samo zostaje, więc, bo wtedy było też 100, heavy daje po 100 i teraz też daje po 100, tylko że Kevlar i kask dają dokładnie tyle samo Kevlaru. W cenie Ej, czy w cenie jest dalej hełm tańszy? Bo wtedy nie opłacałoby się kupować Heavy Kevlara, tylko Heavy Helmet i Light Kevlar. Ale nie wiem, jak to dokładnie jest. Albo coś głupoty gadam. Ale coś mi się tak wydaje, że tak może być. Ekonomia. Kolejne tutaj zmianki. Pompy dwie poszły w górę. TRG poszło droższe jest, mimo to, że strasznie dużego nerfa dostało. To staniało wszystko. AUG staniał o 5 stów. A wszystko w sumie potaniało. Heavy hełm. O, i tutaj ceny pozmieniane. Nie wiem, czy w ogóle was to interesuje, widzowie. Jak właśnie jesteście takim typem gracza, który właśnie pod tą metę stara się grać. To nawet może być ciekawe, żeby właśnie optymalizować właśnie pieniążki. To jakimś na wyższym poziomie na pewno jest ważne. Maksymalnie monetek to nie zmienili. Ale kill reward multiplayer 4 stówki się dostaje za pokonanie oponenta. O, i zawsze wypada jedna broń, co nie? I smoki. I gdzieś były procenty właśnie wypadania jakiejś rzeczy. To właśnie tak. PMA mi się nie opłaca grać. AUG teraz bardzo silny. SG też dostało buffy i są teraz tańsze. Więc spoko. W sumie wszystkie bronie są tak tańsze, ale nie dość, że AUG jest i kałach, AUG i kałach myślę, że najbardziej grywalne. Czemu to są złote? Nie ogarniam tego. Czy ja czegoś nie ogarniam i czy złotymi się najbardziej opłaca grać? Ale AUGiem myślę, że też. Może to mieć coś sensu. Dobra, i jakaś notatka. Bla bla bla. Okej, i że terrorystów bronie mają zwykle większe obrażenia, ale wolniejszą szybkostrzelność. CT bronie mają mniejsze obrażenia, ale większą szybkostrzelność. No właśnie. I to taka notka, taka ciekawostka w sumie, że mają właśnie różnych frakcji bronie różne cechy. Wspomaganie celowania.
Tak. Wspomaganie na bliską odległość, czyli na bliską odległość łatwiej jest, a potem jest coraz ciężej. Jak tu widać, siła spada z zasięgiem do 75 metrów. Potem już nie pomaga. Nie wiem, nie pamiętam, jak to na mapach wyglądało, ale tak było. I co? Hit patternsy są takie teraz brzydkie, szczerze nie podobają mi się. Armor, headshot, no armor. A, czyli jak jest armor, to jest niebieska kropka, bez armoru to jest żółta kropka, ściana to jest tak i głowa to jest żółciutki wybuch, ble, ble, ble. I czerwone też to dookoła. Spoko. Dokładnie to, co powiedziałem przed chwilą. Uwagi deweloperów. I jak się zniszczy hełm, to jest taka ikonka, jak się zniszczy Kevlar, to jest taka ikonka, jak każdy dobrze zapewne wie. Z wysoką wartością zrobiłem przed rozbiciem armoru. No właśnie, HK, Scar nie rozwalają armoru i już rozwalają oponentów. Uwagi, tym, nic ciekawego. Zaktualizowano minimalne wymagania systemowe Android. Czyli można na słabszych urządzeniach lepiej grać. Tak jest. No i to chyba było wszystko, widzowie. Jak chcecie, to możecie sobie wbić na stronkę, poczytać. Jest wszystko po polsku, więc można, każdy zrozumie na pewno. A to mi ikonka, ten obrazek jest ładny, to se wezmę na... A, już zresztą widzieliście miniaturkę. No. To taki ciekawy film. Mam nadzieję, że nie będzie, że będzie spoko odbiór. Nie czytałem tego wcześniej. Następne będę raczej czytał wcześniej. Teraz poleciałem trochę na spontanie. Trochę się też śpieszę. Trochę też dawno filmu nie było. Więc tak się pomieszało. Jeszcze miałem kilka problemów po drodze. Ale najważniejsze, że nagrałem. Myślę, że spoko wyszło. Jak macie jakieś uwagi, to dajcie znać w komentarzach. Jak jakieś macie miłe słówka, to też dajcie. Łapeczki w górę, subiki. Lecimy po 10 tysięcy do końca roku. To jest naprawdę wykonalne, jak każdy zostawi teraz suba, udostępni i osoba, której udostępni, też zostawi suba, to na 100% wbijemy 10 tysięcy. Wbijamy potem Opsa, Elite, jak to było?
Special Opsa po angielsku, po polsku to nie pamiętam, jak to było. Zapewne oddział specjalny, <laughs> okej. No, taki króciutki, no może nie taki króciutki film. Myślę, że takiego czegoś nie było. Może wam się spodoba, może nie. Jak dla mnie, myślę, że całkiem spoko. Więc nie wiem, dajcie znać. Ja wam dziękuję za oglądanie. O, i zapomniałem. Już w poniedziałek, albo we wtorek, albo we środę, 20 dzisiaj piątek, czwartek, środa. W środę kupiłem sprzęt. Wszystko mi przyszło. Green screen, tak, green screen będzie 28 dopiero, jak dobrze pamiętam. Więc trochę na niego trzeba poczekać. Wszystko naprawdę już pomontowałem, poprzygotowywałem, więc i do streamowania, do lepszych nagrywek, wszystko będę miał przygotowane. I to też po części dzięki Wam, że tu jesteście. Mogłem takie trochę drogie zakupki zrobić, bo naprawdę wszystko z najwyższej półki zostało brane. Więc mam nadzieję, że będzie wszystko świetnie śmigało na streamkach. Oczywiście internet, bo z tym mam największy problem, ale to do końca nie jest ode mnie zależne. Fajnie, że ktoś do mnie pisze, to chyba znaczy, że trzeba kończyć. I wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.